Dzień dobry. Witam Was na filmiku, gdzie najpierw zaczniemy od budowania od tego.
A poczekaj, a powiedz mi, kto jest jeszcze z tobą dzisiaj?
Moja siostra dzisiaj mi pomaga przy budowie.
A jak twoja siostra ma na imię?
Kornelia ma na siostrę na imię i zajmiemy się w pierwszej okazji, najpierw zajmiemy się przy budowaniu od tego zestawu właśnie.
Okej.
O!
Czyli co to jest za zestaw?
Zestaw Lego kosmiczne i widać o, że tutaj jest sześć plus lat. Ile mam lat?
Sześć plus.
Głośniej! Nie słyszeliśmy.
Sześć plus.
Głośniej! Nie słyszeliśmy.
Sześć plus.
Okej.
Dobrze.
I to jest iż i a da, a potem zabierzemy się za budowę z moim tatą. Jak się nazywasz, tatusiu?
Tata Łukasz.
A tu już widać, że tu jest pokazane siedem lat.
A macie?
sześć.
Dlatego właśnie z tatą, tak?
Tak, ale już potem moja siostra Kornelia pójdzie do babci, więc zabierzemy się z tatą potem sami za budowanie czego?
Monster Trucka Megalogona, Megalodona.
Rzeki Megalodona.
Ohoho.
Mm. No, dzień dobry. Witamy po przerwie.
Zabieramy się za otwieranie.
Tak, zabieramy się za otwieranie. Yy, gdzie to było otwarte? A tutaj, tu, tu. A tu.
Chyba z tej strony.
Chyba z tej strony. O, jest. Jest.
Pomóc trzeba?
Nie, nie, nie trzeba, nie trzeba. Czekaj.
Może siostra pomoże trochę.
Nie, nie. Siostra będzie pomagała przy budowaniu.
Zobaczymy, jaka jest najpierw co? Zawartość, tak? Pudełka.
Okej.
A otwieramy jaki zestaw najpierw? Jeszcze przypomnij. Jaki zestaw otwieramy?
Numer.
Ja mam trzy.
Najpierw, najpierw zestaw.
Poczekajcie, najpierw wszystko wyjmijmy. Czy wszystko? Poczekajcie.
O ja.
O,
To są ufolutki.
A ja mam instrukcję.
wszystko jest? Wypadło wszystko?
Ile tutaj kół?
Wszystko. Dobra, zobaczymy.
Ile tutaj kół? No kół.
Jeszcze raz, pokażemy tak. Zestaw łazik kosmiczny.
Tak.
Co tutaj jest? Powiedz po kolei. To, co dotykam.
Numer jeden.
To jest co?
Łazik kosmiczny.
Ale co to jest? Instrukcja, tak?
I ta druga.
Dobrze. I tutaj druga. To chyba ta jest w zasadzie z numerem jeden, czyli od tej będziemy pewnie zaczynali, tak?
Numer jeden. Tak.
Ja mam numer jeden i już otworzyłam.
Pokażemy do kamery.
Okej.
jeden. Później będzie ta.
Aha. Tata, ja, ja, ja karton e, postawię gdzieś indziej, żeby nam nie przeszkadzał, okej?
dwa, trzy, cztery. Dobrze. I wracaj do nas szybko.
Okay?
Poczekaj, Kornelia, jeszcze nie od, już otwierasz. Dobrze, poczekaj.
Okay.
Bo ja już...
Ale to poczekaj na razie sekundkę.
Ja robię tutaj...
Co tutaj jeszcze jest? Powiedzcie, co tu jest po, najpierw, po kolei.
Ja. Tu są takie klocki do budowy.
Ile kół mamy?
Kół mamy sześć.
Sześć dużych kół.
Sześć. Sześć dużych.
Kornelia otworzyła który worek?
Numer jeden.
Jeden, jeden.
Numer jeden. A ile jest worków?
Cztery, cztery.
Cztery worki. Dobra, a czy jeszcze coś było oprócz worków?
E, E, tak, taki o mały.
Ale to w środku, tak? Mały woreczek.
To jest na moje, na moje...
Naklejek chyba nie było osobno nigdzie, tak?
Nie, nie, nie. Ja zbuduję planetę. Tata, ja robię tę planetę.
Dobra. Czyli czekajcie, czyli teraz co? Zabieramy się za budowanie, tak?
Tak. Ja ufolutki.
Do zobaczenia za chwilę.
Proszę nie zwracać uwagi, bo ja tutaj gubię.
Kornelia już zbudowała, pokaż bliżej kamery tutaj. O, dwa ufolutki. Słodkie ufolutki. Super. A Kuba co już tam kończy?
Czekaj, jeszcze, jeszcze kończę.
Kuba kończy i już za chwilę wam zaprezentuję.
Nie, jeszcze nie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Czekamy, czekamy. Ten, ten, ten.
A tam, ten, ta, tam jeszcze takie coś.
Tata, to są bliźnięta, to są bliźnięta.
I taki, taki, taki jeszcze.
Tata, a czemu to nie może być ufoludek bez głowy?
Na górze haczyk. Wszystko?
To tak.
Uwaga, Kuba prezentuje.
Tata, czemu to nie może być?
Jest super pierwszy ludzik.
To jest akurat, to jest, to jest akurat pani, a nie, to jest, to jest akurat, a to, to jest akurat dziewczyna, a nie chłopiec.
Kos, Kosmita Spaceman. Nie kosmita, człowiek, Spaceman. Aha.
Chłopiec, chłop, ciało chłopca będzie akurat w numerek dwa.
Numerku dwa. Na razie jeszcze musimy zbudować dalszą część.
Cześć kibice, witamy po przerwie i o, oto tak wygląda budowla.
Pierwsza, pierwsza część.
Pierwsza budowla.
Co tutaj mamy, powiedzmy może?
No, mamy robocika, diamencik, dwa ufolutki, pokazać taki.
Mhm. To, to ich chyba domki takie, tak?
Tak, tak. A tu pani, która może...
Astronauta robi zdj-
Astronauta, która im robi zdjęcie. Cyk, cyk, fotka. Dobra.
Fajnie się układało?
Siostra! Tak, fajnie. Siostra, bierzemy się za drugie i dalej. To jest druga.
Poczekajcie, czyli teraz tak, pierwszą ogólnie książeczkę skończyliśmy?
Mogę coś powiedzieć?
Pewnie.
Nie chcę do was, nie chcę do kibiców, ja chcę do was.
Nie do, nie do widzów.
I chcę wam coś powiedzieć. Płotka, plotka. Płotka, plotka.
Plotka, plotka. Dobrze, teraz otwieramy tą, tak? Już uwaga.
E, e, znowu coś tu malutkiego.
Tak.
Otworzyliśmy drugi worek, a w nim jeszcze mały woreczek. I tu tak mamy otwierać.
Ja pana.
Dobra.
Pan.
Zabieramy się za dalszą pracę. Do zobaczenia za chwilę.
Panie. Tu mi się nie chowaj. Cześć, witamy przy przerwie. Moja siostra już buduje e, tam dalej sobie, ale patrzcie jak, jaki, jakiego ludzika zbudowałem. I y, Kornelia, pokażę jaką budowlę na razie mamy.
Na razie nasza konstrukcja wygląda w ten sposób.
Tak.
Także jeszcze sporo budowania przed nami.
No właśnie,
Zważając, że dopiero która to jest paczka?
paczka druga.
Druga.
Jeszcze ile mamy?
I dwie, ale jesteśmy już na poziomie czternastym, a na stronie piętnastej, a tutaj musi być do zbudowania, jest Jest poziomów siedemdziesiąt siedem, a sto,
Ile jest poziomów?
Nie, nie.
a, a jest poziom
Nawet dalej może być. Ale nie, chyba siedemdziesiąt siedem.
siedemdziesiąt siedem poziomów, a, a stron jest osiemdziesiąt trzy.
Czyli jeszcze dużo przed nami. A jesteśmy na...
Stronie piętnaście.
Czyli jeszcze sporo. Dobra, także do zobaczenia później.
No, do zobaczenia. Witamy po przerwie i tak oto wygląda nasza e, mechanizm tego auta i spójrzcie na to. Tutaj mieliśmy takich, co nie, że odkrywców, którzy badali, co nie, i im jest potrzebny ten pojazd, który zbudujemy do przewiezienia tych ufolutków, ale w numerze trzy mamy też takie coś, żeby, żeby, żeby znaleźć ich d-
Fajny klocek z nadrukiem taki.
tak, ale jeszcze dzięki niemu oni mogą zbadać D N A.
Ciekawe, co to będzie. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie.
Mamy? Oto wygląda nasz mechanizm.
Tak wygląda nasz mechanizm.
Tak wygląda nasz mechanizm. I tutaj widać, że tu jest taki, o, takie ruchome, co nie? Tak?
Taki ruchomy system.
Tak. I tutaj mamy jeszcze, widać, że takie o, o, jak mówiłem.
E- wyświetlacz ich ekran chyba to.
Tak. Tutaj jest lampa.
Hmm.
Tak można tym ruszać, to pewnie będzie na koła, ale tu też na koła.
Ruchome koła chyba będą. Dobrze, teraz zaczynamy numer cztery. Zobaczymy, co nam przyniesie. Do zobaczenia za chwilę.
Dzień dobry kochani, witamy po przerwie. Tak oto nasz cały skład wygląda, jak zbudowaliśmy.
Najpierw tutaj proszę, zobaczcie sobie jeszcze raz
Tak. Tak, tutaj widać.
figurki, tak?
Tak, tak.
Minifigurki Spacemanów dwóch.
I jeszcze niebieski, zielony i pff.
Jakie kolory mają Spacemani? Kosmici. Dobra. I co oprócz kosmitów?
Mamy autko, tu, tu.
Łazik i mamy teraz pokaz, zaprezentuj.
Tak.
O, ale super.
Tutaj można też otwierać kabinkę i pokazać. Tutaj też tak się ruszają.
No ja widzę, nie musisz podnosić, bo ja widzę, po co podnosić?
I można tak o robić.
O. Amortyzatory działają, tak? Można wjechać tutaj, tutaj można wjechać tym robocikiem, tak?
I też pokazać. Tak. Mogę pokazać?
No właśnie, pokaż wszystkim.
Hop.
O, i zamykamy.
Robocik. Oj.
I zamykamy klapkę.
Bip, bip.
Jest w środku, dobra. A co jeszcze można zrobić z przodu tutaj? O, pokaż tutaj, co można zrobić na przodzie. Ale nie o tym mówię.
Robocika. A, tutaj jest takie. Można wsadzić ludzika do kabiny.
O właśnie, o, zaprezentujmy, jak to wygląda.
Proszę.
Za stery, bo przecież ktoś musi prowadzić ten pojazd.
Mm, musi przecież. No musi, musi.
Uwaga.
Jest jeden tu.
Jest czy nie? O, dobra.
Tak, a tutaj jeszcze z tyłu panią, bo tam tutaj dam, bo muszę aparat zdjąć.
Okej. I pani też jest w wozie.
I zamykamy wóz.
I zamykamy wóz. I zobaczymy, jak będzie jazda.
Mieści się, mieści. A, da.
Mieści, mieści. Tak, nie przesadzaj, mieści.
Po, duży pojazd, tak?
Hmm? Duży, duży.
Mm, faktycznie.
A tam... A do zobaczenia w następnym odcinku.
Dobrze, super. To co?
Bye, bye, kochani. Brum, brum. Bye, bye. Bye, bye.